Cześć i witam Was w nowym odcinku z serii 18 Wheels of Steel. Zapalę światło, bo zaczyna mnie policja ganiać za to. Czerwony pasek się automatycznie zaczyna wydłużać, jak tylko światła są wyłączone w nocy. Normalnie powinienem być już wyspany, jeśli dobrze pamiętam z ostatniego odcinka. Nie wiem tylko, gdzie mam jechać. Phoenix. No w sumie już niedaleko jesteśmy. Sprawdźmy, co my mamy. A jak tam dojechać, tak żeby nie pominąć zjazdu? Czyli trzeba tak całe koło robić naokoło, dobra. Na lewo i na lewo. Okej.
Any hand out there got a 1013?
Look good for you, Hand.
Copy that. Thanks.
Nie byłem pewny, czy ta policja zacznie mnie ganiać, czy nie. Nie wiem, jakie jest minimum wartości, które jest potrzebne, aby zaczęli mnie gonić. Jeśli dobrze pamiętam, to tyle razy, co się ma ten czerwony pasek i się nie złapie, nie da się złapać przez policję, to nic się nie dzieje, ale jak tylko się złapie, to chyba się to wszystko kumuluje. Chociaż nie pamiętam aż tak dobrze. Może i to w innej grze było. W Test Drive możliwe tak było. Oj. Uff. Było blisko.
Najgorsze jest to, że wszystkie ciężarówki mają lepsze hamulce ode mnie. Oni hamują bardzo mocno, bardzo szybko. No jak te światła są stworzone, że tu zielone, tam czerwone. Bo będę stał na środku. No. Nie rozumiem. Czy teraz muszę czekać?
Anyone got a traffic report up ahead?
No właśnie, kurczę. Czyli muszę stać na środku tutaj, to jest... Dobra, jechać, jechać. No i jedziemy. Wyprzedzaj. Wrócę na... Okej. Wrócę na własny pas. Gdzie być powinienem. I teraz tak. Fajnie by było, gdyby się dało ustawić jakby tą głębię, bo teraz, tak jak widzicie, się pojawiają te samochody w miarę blisko. Nie ma tej odległości. Nic się nie pojawia w miarę daleko. Akurat w tej grze tego się nie da ustawić. Oj.
Well, hands up 10-7. Keep 'em rolling.
No ta ciężarówka naprawdę pod górkę nie daje rady. Trzeba jak najszybciej zainwestować w jakąś nową. W sumie nie pamiętam, ile mam tutaj kredytu wziętego. W najtrudniejszym jakoś to... A, 100 tysięcy. 30% interesu. Nie, żadnego nowego nie będziemy brać. Już trochę w sumie można by było odpłacić, ale zostawię tak jak jest. W sumie ile? 5000 zarobimy teraz. No. Myślę, że będziemy po prostu mogli to spłacać i jak zarobimy wystarczająco, to po prostu kupię tą ciężarówkę, a reszta będzie się dalej spłacało tak jak się robiło do tej pory. Będziemy po prostu próbować nie brać nowych pożyczek. Muszę się prawej strony trzymać, tak? Phoenix, tak. Mamy już poranek.
Any hand out there got a 10-13?
Aha, nikt nie odpowiada.
Roger that, tall boy. I'm right on your back door.
10-4, hand. Thanks for the comeback.
Okej. Za szybko chyba trochę. No.
Ajej, dobra. Mamy otoczenie, trochę to miasto widać tutaj. Zaraz zjazd. Wydawało się blisko, ale to jeszcze. Kurczę, już dawno nie grałem w tą grę i nie pamiętam garaż, ile kosztuje taki garaż, aby kupić w mieście. Tak jak tutaj widać na mapie TG. A nie, jeszcze nie tutaj. To ja muszę przejechać to i wtedy w lewo. No na tych światłach chyba się nie wyrobię. Lepiej zacząć już wyhamowywać. No, ładne Volvo. Zawsze uwielbiałem te Volvo w tej grze. No, jest i drugi.
Anyone got the 1013?
It's blue and dry, looking good.
10 and 4 on that hand.
Policja. No, to może sprawdzimy w sumie, ile to kosztuje. Why not? Ja zasejwuję. Po prostu no save chyba, czy coś, bo...
Nie jest to w sumie taki prosty, zwykły save. Tradycyjny znaczy się. Ile to kosztuje? 650 tysięcy. No to chyba zależnie od miasta cenniki są zrobione. Dobra, jest przejazd? Jest. No. Deszczyk nas powitał. Dobra, już tutaj powinniśmy zaraz być. Na lewo, widzę już wjazd. No i się pogoda zepsuła nam. Nie fajnie. O!
How's the flow looking for us up ahead?
Super. W najlepszym momencie, gdy już naprawdę potrzebujesz skupienia, to będzie ci jeszcze przeszkadzało zasypianie. Aj, za daleko pojechałem. No i tyle. No i idealnie. Bez żadnych uszkodzeń. Można save zrobić, czyli reached, save. I co my mamy następne? Co my możemy? Journal, co? Bank deposit. <laughs> UFO, UFO, co oni mają tam? Jestem ciekaw. Sprawdzimy.
A, nie sprawdzimy. Do hotelu. A, on nie będzie na naszej ulicy. On będzie w sumie na górze, tak? Czy jak? Aż przestaje padać. No tyle fajnie. Dobra, to sprawdzimy, co mają w tym UFO. Jakie są transporty do zrobienia. Później wrócę może do H... Co to było? Czy J? W M? A jeśli tam nic nie będzie, to F, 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 M, M. Będzie wiadomo, jaka będzie nasza następny ładunek, znaczy się, jaki będzie. Okej. Gasoline. Aha. Albuquerque. Będziemy musieli te krótkie chyba robić. W tym momencie jest naprawdę bardzo źle. Brać coś dłuższego. W sumie Los Angeles też jeszcze. Nawet odległość wygląda. Tylko tu mamy hotel w tą stronę. Szkoda, że jak się zoomem bawisz, to nie bawi się zoomem w miejscu, gdzie jesteś, tylko wraca za każdym razem do twojego miejsca. W sumie tutaj też mamy hotele i to nawet dwa. Ale nie, to muszę sprawdzić, jak to było. Jeden to był do Los Angeles, drugi był do Albuquerque, tak? Kurczę. Los Angeles, no dopiero Los Angeles to w mieście jest. Albuquerque, tak. Chyba weźmiemy sobie Los Angeles. Będziemy po prostu trochę dalej jechać, bo tutaj to będzie trochę wracania się jakby tą samą drogą, chyba że górą pojadę. Ale te hotele akurat trochę za blisko znowu są. No. No i wtedy można by było pójść już na północ. Pojeździć.
Dobra, no to tak, Los Angeles. Ja sobie... Dobra. Czyli bierzemy do Los Angeles. Nam lepiej tak wychodzi. Tylko gdzie nasz ładunek? Gdzie tam jest?
Any hand out there? Got a 10-13?
Dobra. Teraz jakoś zaplanować tą trasę. Czyli tą dziesiątką będziemy jechać znowu. Tylko zanim my dojedziemy na autostradę, wrócimy. Tu koło całe trzeba robić. Ojej. A tu hotel też jest. Aha, i na samym końcu. W sumie tą autostradą będzie można jechać troszkę dalej, żeby nie stać na tych światłach. I tu jak już wjedziemy, to już praktycznie będziemy na miejscu. Dobra, czyli na prawo. Jedziemy, póki nic nie ma. Nie wiem w sumie ile tu jest, 35? W sumie to mogę save zrobić, że mam nowy ładunek. O. Sprawdzimy, co oni tutaj mają. A to I, F, M. Oj, ślizga się. A tu nic nie ma. No to super, super.
Pop, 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 pop. Ile w sumie paliwa my mamy? Zatankowaliśmy chyba wtedy, ale już tak do połowy dochodzi. Więc w sumie jeszcze raczej na tej drugiej stacji będzie można się zatrzymać. Ciężarówka nawet fajnie wygląda. Z tą cysterną. Jeśli dadzą nam pooglądać trochę ciężarówkę, dobra. Zielone jest, jest. Oj. Mogłeś trąbnąć. Teraz miałeś prawo. Trochę was przyblokowałem. Więc znowu w prawo. Tutaj jest zero-jedynkowe. Tylko zielone, od razu jest trąbienie. To tak jakbym w Brukseli jeździł.
Anyone out there with a weather report?
Jak będę widział, to ci powiem. No.
Nothing but blue skies for miles.
Tak mi się wydaje.
10-4.
Za szybko jadę. A co to za korki się zrobią? Oj, bo już coś blisko chyba jest. A.
Na tych rozjazdach prawej strony się trzymać trzeba. I jak najprędzej do tego hotelu. Tutaj raczej chyba czasu nie ma specyficznego, aby dojechać z ładunkiem. Więc raczej nie jest to wielki problem, gdy trzeba tutaj iść spać. Co oni się tak ciągną? Coś się stało? A tam już ruszają. No. Jedź, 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 jedź. Oj, nie wiem gdzie jadę. Pasy chyba trochę widzę. Dobra. Oj, tutaj widać ziemia jest w powietrzu trochę. Wróciła na miejsce. Dobra, i teraz tego hotelu szukać trzeba. Właśnie wyjechałem z Phoenix i już mnie witają. Fajnie. Ale gościu, co tak wolno? Aha. Czyli Phoenix to normalne, że o 8 wieczorem korki. Taki fajny czerwony kolorek się zrobił. No, trochę miasta widać. To jakoś tak było, żeby wyłączyć wszystko. O. Fajny widok. Fajny widok na hotel, który właśnie użyjemy. Dobra, zjeżdżamy.
Dobra. Jak to było zaciągnąć? Ręczny. Tak. Tak. I Enter. W sumie zapiszę. Parking. Save. Yes. Zrobimy 8 godzin. Tak jest. Jeszcze raz zapiszę. I dobra. No i myślę, że to tyle by było na ten odcinek i zapraszam na następny, gdzie dojedziemy do Los Angeles i weźmiemy już nowy ładunek. Cześć.